Niezależny analityk rynku akcji, inwestor, ekonomista, autor bloga o inwestowaniu w Polsce odpowiada na pytania internautów.
Witam serdecznie, Albert Longterm Rokicki. Przechodzimy do pytań z Facebooka, z profilu Longterm na fejsie i BB doczekała się w końcu odpowiedzi na jej pytanie, bo to już nie pierwszy raz, kiedy zadała to pytanie. Z tego co pamiętam, Asseco Polska ma w swoim portfelu akcje Asseco Business Solutions, które podrożały w przeciągu roku prawie 100%, gdzie w tym samym czasie akcje Asseco Polska nie zmieniły ceny, pomimo tego, że corocznie wypłacają wysoką dywidendę. Dlaczego Asseco Polska jest takie tanie? Droga BB, Asseco Polska jest jednym z największych konglomeratów pod względem złożoności spółek, które wchodzą w skład. To jest twór złożony z kilkudziesięciu spółek nie tylko z Polski, ale i ze świata. Tam jest spółka ze Stanów Zjednoczonych, z Izraela, ale cała siatka powiązanych podmiotów w Polsce. Ciężko jest to wycenić, ciężko jest ogarnąć ten wielki organizm. Dlatego zarówno ja, jak uważam, że i większość inwestorów, analityków woli taką spółkę córkę właśnie, paradoksalnie, którą jest po prostu jasna sprawa, jasny bilans, jasna działalność, klarowna. Asseco Business Solutions, czyli taki B2B, model biznesowy, business to business, obsługujący duże, duże firmy, duże korporacje. I tutaj mamy jasną, klarowną sytuację. Ona również, ta spółka wypłaca bardzo wysokie dywidendy, także z dwojga, z dwóch firm oczywiście ja tutaj wybieram zdecydowanie Asseco Business Solutions. Zresztą podkreślałem to niejednokrotnie. Mogę zdradzić, że ta spółka weszła kilka kwartałów temu do rankingu Top 15 Poland jako jedna z najlepszych spółek dywidendowych na polskim parkiecie. Według mnie najlepsza z tych niepaństwowych, prawda? Jeżeli, no wiadomo, te państwowe mają zerową, niemalże zerowe ryzyko bankructwa. One są chronione przez pieniądze podatnika, co najlepiej było widać na przykładzie JSW. Natomiast poza tym sektorem państwowym, w moim przekonaniu właśnie Asseco Business Solutions jest jedną z najlepszych spółek dywidendowych obok Budimexu, obok Ambry jeszcze, no to taki jest mocarz dywidendowy. Dlatego uważam, że właśnie Asseco Polska jako całość jest o wiele tańsza i stoi w miejscu, a właśnie taki mniejszy podmiot wchodzący w skład tej struktury, ale właśnie łatwiejszy do przeanalizowania, łatwiejszy do śledzenia chociażby jego poczynań radzi sobie o wiele, wiele lepiej. Mariusz zapytał się, mam pytanie o spółkę Unimot. Od debiutu na parkiecie głównym mija już drugi miesiąc i akumulacja akcji trwa w najlepsze. Do tego piękny raport za 2016 rok. Jak oceniasz i jakiego raportu spodziewasz się za pierwszy kwartał 2017? Do tego jak zawsze nieprzerwanie od 2012 roku dywidenda po drodze od Unimot dla wiernych akcjonariuszy. Jakie widzisz perspektywy dla Unimot jako długoterminowej spółki do portfela Top 15? Mariusz, bardzo ostrożnie z tym Top 15. Ja tutaj pokuszę, ja wiem, że się narażę wielu fanom tej spółki, ale to może być taki energetyczny Integer. To znaczy, tutaj widzę analogię. Unimot wszedł na to podwórko PGNiG, jeżeli chodzi o przesył, dystrybucję gazu, tak samo jak Integer swego czasu chciał konkurować z Pocztą Polską. Wiadomo, jaki mamy sentyment, jakie potrzeby są budżetowe, na co stawia obecna władza, która jakoś nigdy nie deklarowała się jakoś jako o ultrakapitalistycznych poglądach wolnorynkowych, prawda? Tutaj najważniejsze jest dobro społeczeństwa, 500+, zabezpieczenie budżetu, a to jest innymi słowy troska o spółki państwowe, czyli PGNiG, Energa i tak dalej. Także ja bym tutaj widział jakieś zagrożenie, te uściślenie VAT-u i tak dalej, i tak dalej. Dlaczego mają akcjonariusze Unimotu prywatnego zarabiać, a nie PGNiG, prawda? Także może być to taki energetyczny Integer, nie chcę być złym prorokiem oczywiście, natomiast trzeba uważać. W ostatnich miesiącach dosyć duże spadki akcji tego podmiotu żeśmy notowali, być może właśnie już coś jest na rzeczy, tak? I te wyniki za pierwszy kwartał mogą być już nieco gorsze. Teraz przechodzimy do pytań z YouTube'a, z kanału Inwestorzy TV. Zachęcam do subskrypcji Inwestorzy TV. Ja mam zasubskrybowany już dawno temu, jestem na bieżąco z filmami, które oni wrzucają codziennie, po kilka nawet. Karol Ziemniak się pyta, mógłbyś w kilku słowach opisać, dlaczego stawiasz na spółkę ATM Grupa, która już dłuższy czas gości w Twoim portfelu publicznym i czy małe obroty spółki nie powinny budzić niepokoju? Jeszcze jest drugie pytanie, ale zacznijmy od tej ATM Grupy. To jest taka nudna spółka dywidendowa, ale co ciekawe, która rośnie, prawda? Bo są takie spółki dywidendowe, które wypłacają dywidendy, ale raczej na tym samym poziomie stoją w miejscu przez lata.
Natomiast to jest spółka, która i wypłaca dywidendę, i to całkiem niezłą, około 5,5% rocznie stopa dywidendy wynosi. I również tak powoli, acz skutecznie pnie się w górę. To jest taka spółka idealna. Michał Masłowski, wiceprezes Stowarzyszenia Inwestorów Indywidualnych, zawsze powtarza, że to taka spółka, którą on lubi, czyli dywidendę, płacąca dywidendę i która rośnie jednocześnie, tak? No, ze świecą szukać takich spółek na całej GPW, ale są takie. I między innymi ATM Grupa, telewizyjna spółka, ten content wideo to jest ten content przyszłości, krótkie materiały, zresztą jesteśmy też tutaj na antenie Inwestorzy TV, też bardzo fajny startup, spółka przyszłości według mnie, ale właśnie ATM Grupa kręcąca seriale, tam jest bardzo duży udział Zygmunta Solorza-Żaka, także ja bym się o tą spółkę nie martwił. Przede wszystkim dywidendowa, stabilna spółka, małe obroty, no to fakt, to być może to zniechęca część inwestorów, ale właśnie to, że zniechęca, to ja uważam, że to jest być może zaleta, bo jak często historia pokazuje, dobra spółka ma niskie obroty, a nagle wzrośnie 100-200%, dopiero się pojawiają wysokie, podwyższone obroty i wtedy dopiero ta ulica przysłowiowa zwraca uwagę na spółkę. Także im dłużej te niskie obroty będą, tym jestem spokojniejszy o wzrost spółki, paradoksalnie właśnie. Drugie pytanie, co sądzisz o spółce Ailleron? To mogę też zdradzić taką informację nieco poufną, że <clears throat> na forum VIP poruszano u mnie na portalu tę kwestię tej spółki. Podobno bardzo dobra spółka, tak? Tam się nawet ktoś wypowiadał, kto jest bliżej tej spółki. Także ciekawa, tylko to też jest spółka o wysokim ryzyku. Spółka z New Connect, zdaje się, także ja osobiście nie rozważałem inwestycji, ale ciekawy podmiot do rozważenia, za niewielki kapitał oczywiście. Jakub się pyta, co sądzisz o spółce Gino Rossi? Mamy hossę na giełdzie, a Gino Rossi cały czas spada, pomimo wzrostu sprzedaży i nie najgorszych wyników za 2016 rok. Czy widzisz jakieś szanse na wzrosty ceny akcji dla tej spółki lub przyczyny tak słabego zachowania kursu? Może masz swoją opinię na temat ich produktów. Dzięki z góry odpowiedź. Jakub, ja też się dziwiłem do pewnego stopnia, to znaczy porównując Gino Rossi i CCC, no to ja zawsze w przeszłości stawiałem na Gino Rossi, bo ja zawsze idę z marką, prawda? Z większą marżą, z wyrobioną marką, z jakością bardziej, prawda? Tutaj, no co by nie mówić, to jednak Gino Rossi produkuje lepsze buty, ale co się okazuje, tam 35 do 40% przychodów to jest ta marka Simple, odzieżowa. I ona zaczyna bardzo ciążyć, bo spółka zaszokowała rynek wynikami za styczeń najpierw, bardzo negatywnymi. Przychody spadły dla całej grupy w styczniu 2,3% rok do roku, natomiast ta marka Simple nieszczęsna to jest minus 12. I to bez taka, no, ten biznes korowy, czyli bez sprzedaży towarów i materiałów do podwykonawców.
No to był szok dla rynku, bo wcześniej te dynamiki były dodatnie. W marcu, z tego co patrzyłem, Nationale Nederlanden zmniejszyło zaangażowanie, także fundusz wyszedł. Właśnie to było pokłosie tych złych informacji. A wyniki w kwietniu za marzec też nie były imponujące. Marża brutto na sprzedaży spadła z 53% na 49% z hakiem bodajże, 49, z 53,6 chyba na 49,7. Także dosyć spory spadek marży i to się nie zapowiada, żeby się coś raczej polepszyło. Ja myślę, że właśnie paradoksalnie poprawa sytuacji w Polsce gospodarczej, czyli popytu wewnętrznego, wcale nie musi oznaczać poprawy wyników tych polskich spółek, ponieważ wtedy, jeżeli więcej jest pieniędzy w portfelu, jak jest 500+, no to Polak może pójść do TK Maxa na przykład, gdzie są produkty zagranicznych firm zdyskontowane bardzo, bardzo korzystnie. Także konkurencja nie śpi, prawda? CCC się fajnie rozwija, ma o wiele lepszy marketing, jest o wiele bardziej widoczny. Także no, ten Gino Rossi, nie jestem fanem tej spółki generalnie, tak? Marża spadła, wyniki są w styczniu podali gorsze po raz pierwszy od dłuższego czasu. Nationale Nederlanden wyszedł, także no, ciemne chmury, natomiast to nie znaczy, że nie będzie odwrócenia trendu, prawda? Bo tutaj umacniający złoty może pomóc. Obserwujemy i wyciągamy logiczne wnioski. Na teraz nie za bardzo temat według mnie do wejścia, ale zobaczymy. Kibicujemy oczywiście, nigdy nie skreślamy spółki, nie obrażamy się, absolutnie. To wszystko na dzisiaj. Zachęcam do zadawania pytań na profilu facebookowym Longterm Blog, jak również na kanale YouTube Inwestorzy.tv. Z inwestorskim pozdrowieniem Albert Longterm Rokicki.